Yo, siemano, z tej strony Szeregowy Jaca i dzisiaj wam omówię y, chiński event, taki na chiński Nowy Rok. Są to w sumie dwa eventy, ale bardziej się skupię na tym drugim. Pierwszy sobie omówimy tak szybko. No tutaj y, polegało to po prostu na wygrywaniu bitew i za wygrywanie bitew dostawaliśmy punkty, za które mogliśmy kupić nagrody i to nie były jakieś specjalne, jak widzicie już to ukończyłem trzy dni przed końcem tego eventu. I tutaj skupimy się dzisiaj właśnie bardziej na tym evencie, w którym tutaj mam zerowy poziom, tak jakby tutaj mam już wbijam dziewiąty. Tutaj mam zerowy poziom, dlatego właśnie na tym pasku u góry są nagrody, to można kupować za takie króliczki jakby złote, co za te króliczki można kupować w sklepie niestety tylko. Co zaraz omówię ten pierwszy pasek u góry, a teraz szybciej omówię ten drugi. Tutaj, jak widzicie, już mam prawie cały ukończony i polega to na tym, że za zwycięstwo dostajemy dwie flagi, a za zwycięstwo i drugą klasę i za wyższe klasy dostajemy dodatkowe dwie flagi. A za te flagi możemy właśnie kupować tutaj nagrody. I tutaj ta ostatnia jest fajna nagroda, właśnie te trzy razy pojemnik zbierz je wszystkie. I co do tych u góry paska, tutaj są, większość nagród jest, no nawet bym powiedział, niektóre są gorsze niż te na dole, no bo tutaj pięćdziesiąt tysięcy kredytów to jest no pojemnik awatar, pojemnik z kamuflażem, to też są takie pojemniki, co są na dole. I pojemnik zbierz, zbierz jest wszystkie, tutaj jest, jest za dwie, są razy dwa, a tutaj mamy razy trzy w tym darmowym evencie. No a tak to są tutaj takie dwie do zdobycia latarenki, które zaraz pokażę wam, co można kupić. No jest y, nawet fajny kamuflaż, taki trzy D jakby, taki świecący, jak widzicie. No ale nie jest to nic takiego specjalnego. I są tu jakieś awatary i y, tło. I teraz przejdźmy tutaj, pokażę wam, ile pieniędzy trzeba tutaj, patrzcie, żeby, yy, a jeszcze wam pokażę tutaj, żeby zdobyć, potrzeba tysiąc dziewięćset tych króliczków.
Za pięćset trzydzieści złotych bez grosza można kupić sześćset trzydzieści jeden króliczków, więc teraz wam pokażę, ile trzeba po prostu wydać złoty. Na to tutaj pokażę się na ekranie, żeby po prostu około y, kupić po prostu te wszystkie, cały event ten. To po prostu no jest ponad tysiąc złotych, podchodząc nawet pod dwa tysiące i no ja bym ża- nic w ogóle nie kupował, bo za małe pieniądze to tak naprawdę nic nie możemy fajnego kupić, no bo co tu będzie? Yy, pięćdziesiąt tysięcy kredytów, awa- te pudełka z awatarami, z, z kamuflażami, no to jest według mnie słabe i ja bym nie wydał i nie wydał żadnych ani złotóweczki po prostu na ten event. No według mnie po prostu się nie opłaca. No i ten event trwa jeszcze trzy dni, prawie trzy i pół dnia. No i ja mam nadzieję, że zdobędę jeszcze te pojemniki i mam nadzieję, że mi coś się pofarci, że trafię jakiś czołg. No i to by było na tyle w tym filmie. Do zobaczenia w kolejnych. Cześć.